Dzień dobry, witajcie. Mam dokładnie dwie godziny wolnego czasu, więc stwierdziłam, że wezmę kamerę i spróbuję coś nagrać. Tuż za mną piękny, no piękny, niepiękny napis Beverly Hills i jak ostatnio obiecywałam, że tutaj wrócę, tak zapraszam na spacer po Beverly Gardens Park. Na samym początku muszę powiedzieć dokładnie to samo, co powiedziałam podczas nagrywania odcinka w Runyon Canyon Park, a mianowicie dla większości z Was słowo park kojarzy się z ogromnym obszarem, gdzie jest dużo zieleni, cisza, spokój i śpiew ptaków. Proszę Państwa, to nie tym razem, to nie ten park. W Los Angeles wszystko, co możliwe, jest nazywane parkiem, więc tutaj, tak jak widzicie, mamy pas zieleni. W sumie to nawet ciężko powiedzieć, czy to jest pas zieleni, może raczej cienki, a długi odcinek z ciekawą roślinnością i ścieżkami do, do biegania, do spacerowania przy dość ruchliwej ulicy, e, która nazywa się Santa Monica Boulevard. No ale tak, to jest park, park, który ciągnie się na odległości około dwóch mil, czyli ponad trzech kilometrów. Zaczyna się właśnie tam koło tego czarno-żółtego znaku Beverly Hills i kończy tuż przed samym hotelem The Beverly Hilton, także, także idziemy.
Warto również wspomnieć, że dokładnie tędy biegnie słynna droga, trasa Route sześćdziesiąt sześć, albo jak niektórzy wolą Route sześćdziesiąt sześć. I gdybyśmy pojechali tą ulicą Santa Monica Boulevard dokładnie na wprost, to dojedziemy do słynnego Santa Monica Pier, czyli molo w Santa Monica i znajdziemy się na plaży. Drugą rzecz, którą chciałam Wam tutaj powiedzieć w tym miejscu, wspominałam na jednym z ostatnich vlogów z Hollywood, że około pięćdziesiąt milionów turystów rocznie robi sobie zdjęcie z napisem Hollywood w tle. To warto właśnie dodać, że wszyscy ci turyści, albo prawie wszyscy, przyjeżdżają i spacerują po Beverly Gardens Park, dlatego że właśnie w tym miejscu znajduje się słynny, inaczej nie mogę powiedzieć, napis Beverly Hills. Oprócz tego w kilku przecznicach mamy bardzo charakterystyczne, długie, wysokie palmy, przed którymi ludzie robią sobie zdjęcia, powiedziałabym te wręcz idealne instagramowe zdjęcia. Także tak, moi drodzy, to właśnie tutaj. I ja teraz sobie uświadomiłam, że mieszkając tutaj ponad dziesięć lat, nigdy nie wyginałam się pod tymi palmami, więc myślę, że czas teraz to nadrobić i gdzieś właśnie nóżka w tą, nóżka w tą, pstryknąć sobie jakieś zdjęcie, prawda? No i mamy napis Beverly Hills. Chciałabym powiedzieć, że z fontanną, ale nawet jeśli kiedykolwiek była tutaj fontanna, to nie ma po niej śladu. Raczej jest to oczko wodne, a po polsku pewnie powiecie staw ogrodowy albo i nawet sadzawka. Jak na mój gust i ilość turystów przychodzącą tutaj dzień w dzień, mogliby się troszkę bardziej postarać, ale jak widać nie ma takiej potrzeby. W nocy napis się świeci. Na święta Bożego Narodzenia przypinają piękne czerwone kokardy, dodają więcej oświetlenia, no i generalnie dekorują. Ale jak widzicie i mogliście widzieć to miejsce chyba ze sto razy na moim kanale, a jak nie sto, to z trzydzieści na pewno. Szczerze, jakiegoś super szału nie ma. Osobiście uważam, że jak dla turysty fajniejsze zdjęcia można sobie zrobić właśnie pod tymi palmami albo na przykład na Rodeo Drive, które znajduje się tuż po drugiej stronie ulicy, ale wiem, rozumiem, jest to klasyk, no i po prostu każdy chce tutaj być.
Chciałam również zwrócić uwagę na to ogromne drzewo figowe. Takich drzew w całym Los Angeles jest mnóstwo. I jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że mamy znajomych, u których na posesji rosła właśnie taka figa. Jedyna korzyść z niej to to, że dawała cień. Mnóstwo liści, klejące się figi i najgorsza rzecz, korzenie. Korzenie, które wrosły się, weszły pod dom, także obrosły rury, na przykład rury od wody, od kanalizacji i nawadniania ogrodu i nie wiedzieliby o tym, gdyby nie to, że gdzieś nagle zaczęło cieknąć w ścianie. Więc usunięcie całego drzewa wraz z korzeniami, oczywiście na tyle, ile było to możliwe, kosztowało ich to, z tego co pamiętam, kilka lat temu dwa i pół tysiąca dolarów plus koszty związane z właśnie z naprawą rur, czy na przykład z naprawą podniesionego chodnika. Ich drzewo co prawda nie było tak duże, tak ogromne jak to, ale po prostu nie mieli wyjścia, także jak widać są plusy i minusy wszystkiego. W tym miejscu jeszcze jedna ciekawostka. Wiele razy pokazywałam Wam przeróżne dzieła sztuki w Los Angeles, jak na przykład ten słynny kamień za dziesięć milionów dolarów. Kto nie widział, to oczywiście polecam nadrobić. Niestety nie udało mi się odszukać, ile kosztowała instalacja tego dzieła, ale jak tutaj stoję, mam dla Was propozycję wręcz nie do odrzucenia. Sezon grillowy w Polsce jeszcze trwa, prawda? Więc zamiast wyrzucać wszystkie zużyte tacki, wszystkie folie aluminiowe, może by tak zacząć je kolekcjonować, wykazać się kreatywnością i u siebie w ogrodzie postawić gdzieś takiego bądź podobnego ludka. Z pewnością sąsiedzi będą w szoku, będą pytać, co to jest, więc powiecie, że co? No, dzieło sztuki prosto z Ameryki, z Beverly Hills. Kalifornijka przecież pokazywała.
I dotarliśmy do pięć zero siedem Rodeo Drive, O'Neill House. Dom całkowicie inny niż wszystkie w Beverly Hills. Z pewnością przechodząc tędy nie sposób nie zwrócić na niego uwagi. Don O'Neill, czyli irlandzki projektant mody, był zafascynowany, wręcz zainspirowany hiszpańskim architektem, który nazywał się Antonio Gaudi. Kto był w Barcelonie, kto czytał książki, oglądał filmy, to z pewnością wie, o kim mówię. I postanowił w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku przekształcić stary hiszpański dom z lat trzydziestych na taką oto betonową krainę czarów. Dom ma powierzchnię pięć tysięcy sto osiemdziesiąt stóp kwadratowych, czyli przeliczając to na polskie jakieś czterysta osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Pokoje są owalne, mają dekoracyjne płytki, no i co by nie mówić, z pewnością fantazyjne kształty. Dom wygląda ciekawie i, moi drodzy, zazwyczaj nigdy w Los Angeles nie chodzę po bocznych uliczkach, bo jest niebezpiecznie, ale że jesteśmy w Beverly Hills i chciałabym Wam pokazać ten dom ze wszystkich stron, a szczególnie jego ogrodzenie, to chodźmy właśnie od tyłu, od tej drugiej strony. Tutaj również dodam, że nie jestem pewna, kto aktualnie mieszka w tym domu, czy jest to właściciel, czy może dom jest komuś wynajmowany, ale powiem Wam szczerze, że jakoś szczególnie nie zależało mi na tym, aby odszukać, e, właśnie takie informacje. Natomiast tutaj już wyłania nam się ogrodzenie. Widzę, że, e, robią jakiś remont. No i kolejna rzecz, która rzuca mi się w oczy, to te nasze tradycyjne drewniane słupy elektryczne, albo może i powinnam powiedzieć energetyczne, ale, ale chodźcie, chodźmy, chodźmy.
No i zobaczcie, moi drodzy, ogrodzenie jest naprawdę bajkowe i myślę, że to kolejny świetny pomysł, aby zaskoczyć swoich sąsiadów, prawda? Idziemy w stronę kaktusów. Przechodząc tędy na jednym z poprzednich live, nie pokusiłam się o skomentowanie kościoła i kolorowej flagi, bo po pierwsze temat kontrowersyjny, a po drugie, co by człowiek nie powiedział, to i tak będzie źle odebrany. Jedni będą zachwyceni, inni wręcz zdegustowani, bo jak to mówią, wszystkim nie dogodzisz. Pierwszy raz tęczową flagę zobaczyłam na kościele metodystów w Hollywood podczas miesiąca dumy. No i nie powiem, zdziwiłam się trochę, ale stwierdziłam, może to nowe trendy, a ja taka zacofana, może Kościół chce być nowoczesny, no i przecież też nie wiem, w co wierzą metodyści, w sensie na czym opiera się ich wiara, bo nigdy się tym nie interesowałam i do niczego nie było mi to potrzebne, ale jak widać, ta nowoczesność również pojawia się w wielu miejscach i w wielu trendach. No i tutaj mamy Episcopal Church, czyli kościół episkopalny, tak prawidłowo mogę to przetłumaczyć, z dopiskiem a, wszystkich świętych. Kiedyś powiedziałam Wam, że Los Angeles to jedno z najlepszych miejsc do obserwacji tego, w którą stronę zmierza świat. Roboty na ulicach, pojazdy autonomiczne, czy na przykład płacenie w sklepie za pomocą skanu dłoni. Tutaj myślę, że mamy kolejny dobry przykład. Możecie się ze mną zgodzić lub nie, ale osobiście uważam, że jeśli ktoś jest osobą innej orientacji, osobą mocno wierzącą i praktykującą, raczej nie odczuwa potrzeby, aby w jego parafii, aby jego proboszcz machał tęczową flagą w te i we w te, bo zawsze uczono nas, że dla Boga jesteśmy równi i dla Boga wszyscy jesteśmy tacy sami, ale tak jak powiedziałam, to jest tylko i wyłącznie moja opinia, więc napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie i jakie jest wasze zdanie na ten temat. Tymczasem po przeciwnej stronie, według mnie, jest najpiękniejsza część ogrodów Beverly Gardens Park, także zapraszam na drugą stronę ulicy.
Musicie mi wybaczyć, że jakoś szczególnie nie oprowadziłam Was tutaj po tej wyjątkowej roślinności, a to tylko i wyłącznie dlatego, że dla mnie kaktus to kaktus, palma to palma, a agawa to agawa i szczerze mówiąc nie odczuwałam potrzeby, aby ze względu na ten odcinek uczyć się, dokształcać na temat właśnie takich ciekawych roślinek. Może to i błąd, ale tak jak mówię, wybaczcie. Chciałabym również w tym miejscu powiedzieć, że to już koniec tego odcinka i że mam nadzieję, że Wam się podobało, było ciekawie, ale nie, to nie jest koniec dzisiejszego odcinka. Dzisiaj mam dla Was jeszcze bonus. Dzisiejszy odcinek, co prawda, nie jest na temat drogich domów w Beverly Hills, jednak chcąc nie chcąc zaparkowaliśmy tutaj na tej ulicy i ta rezydencja rzuciła nam się w oczy. Jesteśmy pod adresem pięć zero cztery Foothill Road, Beverly Hills dziewięćdziesiąt dwieście dziesięć. Dom nie jest wystawiony do sprzedaży, jednak jego wartość w chwili obecnej to, uwaga, jedyne sześć milionów sto trzydzieści cztery tysiące dolarów. Dom ma sześć sypialni, cztery łazienki i ponad cztery tysiące square feet, czyli w przeliczeniu na metry kwadratowe to jakieś trzysta siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Jak widzimy, jest to typowo amerykański styl i gdyby ktoś z Was był zainteresowany spłatą takiej posiadłości, takiego domu, powiedzmy sobie szczerze, z płyty O S B, to miesięcznie trzeba zapłacić ponad trzydzieści osiem tysięcy dolarów, jak podejrzewam, przez jakieś trzydzieści, a i może nawet trzydzieści pięć lat. Dodam na sam koniec, że dom został wybudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Nie ma się więc co dziwić, że zmieniany jest dach, konstrukcja, szkielet i tak dalej. Tym miłym akcentem, może i nawet zabawnym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie lajki, piszcie komentarze i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa, pa!